Uwaga! Materiał przygotowany przez totalnego amatora, który nie zdaje sobie sprawy, że w każdej chwili może dojść do eksplozji bądź porażenia prądem elektrycznym. Dla własnego bezpieczeństwa nie próbuj go naśladować. Oczywiście nikt ci tego nie zabroni.
To on, Lucky Luke, kowboj z miasta Ciechanów. Nieustraszony, niezłomny, dba o porządek, nie zna granic.
Witam wszystkich serdecznie! W dzisiejszym odcinku spróbujemy dać nowe życie takiej oto wkrętarce znalezionej na wystawkach. Oraz jak czas pozwoli, spróbujemy coś też zrobić z tym odkurzaczem. Zapraszam do oglądania. Tą wkrętarkę znalazłem na wystawkach, ale ktoś z Was się spyta, po co naprawiać coś takiego, jakieś dziadostwo, jak masz taką fajną wkrętarkę Makity. Otóż tą wkrętarkę nie zostawiam w garażu, bo tu nie jest ogrzewane. I tak samo baterię. Baterię to już jest porażka zostawiać w takim nieogrzewanym miejscu, bo je grom strzeli moment ogniwa. A wkrętarkę obawiam się, że mogłaby zardzewieć w środku. No nie zostawiam nigdy takich rzeczy na mrozie. Dlatego zabieram to zawsze ze sobą. A tak, ta wkrętarka by mogła sobie wisieć tutaj na ścianie i tylko bym brał akumulatorek ze sobą z domu. Tak by to przyspieszyło demontażem. I tak, w całą operację zacznę od tego, żeby sprawdzić tą wkrętarkę. Tak, ona się obraca. Nie stoi dęba. Tutaj futerko ładnie działa, się ściska. Sprawdzałem to baterię, ma 8 V. A to jest ta starego typu bateria 18V oczywiście, niklowo-kadmowa. Nie wiem, czy skupi. Raczej powinno skupić, bo na ekranie widzę. Dobra, pierwsze co, tak jak mówię, sprawdzimy, czy to w ogóle działa. Do tego posłużą mi takie oto szalone eksperymenty. I tak, plus, minus, prawda? Tu tak samo na baterii jest opisane minus, plus. Jak się ją wkłada, to wiadomo, że minus jest z tej strony. I tak, podpinam, to jest plus, to jest minus. Tak, podpinam żabkę pod ten minus tu. Krokodylek, żabka, jak zwał, tak zwał. Plus podpinam z drugiej strony. Nie próbujcie tego w domu. Ja jestem fachowcem. Znam się na tym. Tak, nic nie wybuchło. Dobra, teraz sprawdzę, czy ona w ogóle działa. O, chyba nie działa. Także cała operacja jest bez sensu. No niestety, będzie demontaż.
Czy aby na pewno mam tam napięcie? Idę po miernik. Jest miernik. I sprawdzamy, czy jest na pinach napięcie. No raczej powinno być, no bo jakby nie było. Widzicie, jest napięcie. Dobra, także coś jest nie tak w środku. Odpinamy to napięcie, odpinamy. Zerkniemy, o co tu w tym wszystkim chodzi. Co jest grane. Dobra, rozkręcamy dziada. Wziąłem inny śrubokręt, już odkręciłem. Teraz zaglądamy do środka. O co tutaj w tym wszystkim chodzi? O co w tym wszystkim chodzi? Dobra, wezmę, podepnę jeszcze raz ten akumulator. Teraz może do samego silnika. O, to nie będzie głupie. Silnik będzie zdechnięty. To już nic nie poradzimy na to wszystko. Tak, szalone eksperymenty. Nie róbcie tego w domu. Bateria. I na chwilę wetkniemy. Tutaj wiecie, tak pyk i wyjmujemy, nie? Uuu, siwy dym. Coś się pali. Po co się pali? Końcówki mi się palą, bo... Ta, siwy dym. Ale tam chyba zwarcie jest na tym silniczku, bo aż się końcówki zagotowały. Dobra, tak, szalone eksperymenty. Bierzemy teraz omomierz i sprawdzamy, czy silnik ma zwarcie. Oczywiście, że ma. Widzicie? Widać. Jak się zrobi tak, to jest to samo. Czyli silnik jest do bani. No. I wkrętarka idzie na demontaż. Dobra, jeszcze wezmę tą baterię, rozmontuję. Tak, ogniwa z baterii nie wyrzucamy do kosza. Tak samo baterii nie wyrzucamy do kosza. Tylko do utylizacji oddajemy. Są punkty, czy w Biedronce, czy gdzieś tam. Bez problemu biorą każdą ilość. W Biedronce to są takie pojemniki duże. Ja mam tych baterii trochę nazbierane, także oddam. Kto by dobrą wkrętarkę na wystawki oddał, co? Tak sobie myślicie. A telewizor? Telewizor był dobry i działa. Dobra, to idzie na hasiok. O, to też idzie na hasiok. Tak wyglądają ogniwa w środku.
Taką folię zdjąłem z tych baterii i się rozsypała całkiem. Tak, chcę wziąć, wyciągnąć sobie tą wtyczkę, bo tam będą te kawałki kabelków, to coś zawsze się z tego odzyska. O, samo odpadło. A to co to? Jakaś blaszeczka. No i dobra, coś tam zawsze odzyskam z tego, nie? Te blaszki są stalowe, nie? Ta szału nie ma z tym, ale mówię, łatwiej mi to będzie transportować niż takie rozwalone wszystko. Tak w ogóle, jeżeli macie jakąś starą wkrętarkę, taka jak ta, tego typu na te ogniwa takie śmieszne, to aby nie wymieniajcie tych ogniw. Nie, to jest poroniony pomysł. Bo to jest starego typu, te niklowo-kadmowe, one tak nie wytrzymują jak te litowo-jonowe. Lepiej sobie, tak jak ja, zakupić takie coś na te baterie z kabelkami i sobie przerobić. To jest prosta sprawa. Bierzecie to obudowę, przykręcacie do tego kabelki, wyprowadzacie. Chwila, moment i zrobione. Dlatego chciałem wam pokazać, jak to działa, ale jeszcze mam pomysł na ten odcinek, także to nie będzie koniec. To jeżeli mi się coś przytrafiło w tym tygodniu, to wam zaraz pokażę w tym momencie. Miałem nic nie nagrywać. Jestem przy torach. Wracam od kolegi, tak, wziąłem gołębi obornik od niego do szklarni i powiedział mi, że w takich krzakach koło niego jest dużo butelek i puszek, jest ogólnie bałagan. Także postanowiłem podjechać, już widać, zacząłem sprzątać. Podjechać i to posprzątać, ale muszę wam pokazać, co tu się dzieje. Tam butelki zwrotne będę miał, nie? Dwie sztuki. Tam jeszcze trzecia stała, bez etykiety. Ale tak to wygląda. No po prostu jest dramat. Podejrzewam, że worek cały zapełnię. Zobaczcie, tutaj kolejne butelki zwrotne, kolejne puszki. O, taka miejscóweczka, nie? O. Ile zmieszczę w worek, tyle pozbieram. Mnie to nic nie kosztuje. Jestem przy takiej drodze i to wszystko po drodze. Włączę się, jak posprzątam. Sprzątam dalej. Trochę już widać, w worku mam tyle. Przyszedł taki pan do mnie, zobaczył, co robię i dał mi tak cukinię i gruszkę za to, co robię. Także działam dalej. Szkoda, że nie mam szelek. Ten pan jeszcze poszedł mi po coś. Spytał się, czy smalec lubię. Ojejku, dziękuję bardzo za takie podarki. Na pewno się przydadzą i zjem. Ale dobra, działam dalej, nie? Oczywiście worek napełnię, to spadam stąd. Bo tutaj jeden worek to za mało, ale w miejsca nie mam w bagażniku, jak widzieliście, tam jeszcze mam nawóz.
Tak więc tak, pan jak mówił, tak zrobił. Przyniósł mi jeszcze ten smalec ze skwarkami, super. Worek już mam pełen, już wam pokazuję. O. Już jak wlazłem w te krzaki, to rzucałem wszystko jak leci. I butelki, i puszki, i wszystko. Także worek pełen, rękawiczki i ja pakuję i wam pokazuję w samochodzie, jak to wygląda. Tak to wygląda, że tak powiem, prawie się zmieściło. No dopchnę jeszcze to. No i co, do zobaczenia na warsztacie. Podsumowanie tego sprzątania po drodze. Tak, 5 butelek zwrotnych z Kasztelana jest 5 zł. Jest waga, którą wygrałem na kanale Flaming Recykling. Pozdro Flaming. Tak, na wagę, już mam wszystko posortowane oczywiście. Na wagę wpadają puszki stalowe. Mam kamerę w ręku, także może trząść. 0,6 jest u mnie cienki złom. Puszki stalowe, tak, 3 kg 332 gramy, po 60 groszy, 2 zł. Dodaję. Opa. Zabieram te puszki. O, stawiam obok. Teraz wpadają puszki aluminiowe. W tej chwili na Metaloso po 4,80. Cena bardzo dobra. Nie jest tego zbyt wiele, bo tam większość była stalowa, ale zawsze troszkę jest. 790 gramów po 4,80, 3,78. Dodaję. Nie chcę współpracować. I tak, z samego złomu mam 5 zł 77 groszy plus 5 butelek zwrotnych tu, tak jak wam pokazywałem na początku, no to mam 10 zł i 77 groszy. Także niby się nie opłacało, a się opłacało. No i dobra, trochę ogarnąłem, to jest trup na demontaż, to kiedy indziej, na razie nie demontaż, ale to, co pokazywałem wam na samym początku, nie jest trupem, tylko ma rozwalone akumulatorki. No ale to jest 16 V, tu jest 18 V. Moim skromnym zdaniem, z tego co się znam, to jeżeli pominę elektronikę, która jest w środku, zastosuję zwykły włącznik bezpośrednio do silnika z tego akumulatorka, to będzie działać. To jest moja teoria, a zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Wyłączam miernik przede wszystkim, żeby nie ciągnęło baterii i biorę się za rozkręcanie teraz tego pacjenta. Ten odkurzacz na pewno był sprawny, bo go włączałem. Chwilę go naładowałem i on dosłownie po 2 minutach się rozładowywał. Także jedziemy z tym. Wkrętarką nie mogę tego odkręcić, bo w mało dostępnych miejscach są śrubki.
Dobra, jedziemy dalej. Tutaj są jeszcze dwie. Także tak, zamysł jest taki, żeby wypruć wnętrzności z tego odkurzacza. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Wypruć wnętrzności, pominąć elektronikę i zasilić bezpośrednio silnik. Przez włącznik oczywiście, nie? Ale zaraz zerkniemy, czy to jest w ogóle możliwe, czy będzie trzeba wymienić ogniwa. Co też jest w moim przypadku możliwe. Wiecie, że potrafię zrobić sam baterię. To co to jest za problem wymienić ogniwa? Dobra, tak to wygląda w środku. Tu są ogniwa, 3 sztuki aby. Czyli jak tu jest napisane 16 V, to coś mi się nie zgadza, jak są 3 sztuki. Bo 3 razy 4 to jest 12, a nie 16. Także skąd oni to wzięli, to przypadłość, to nie mam pojęcia. Ale to nic, tak tutaj, o, troszkę kłaczków jest tu. Tak, tu jest jakieś ładowanie to było. A, bo w ogóle mam tą stację całą, to też jest znalezione, tylko nie na wystawkach. A tak przejeżdżałem koło Hasioka i to stało obok. Także żal było nie skorzystać i tego nie zabrać. Oczywiście, a ostatnio mówiłem wam na którymś z odcinków, że taki odkurzacz warsztatowy to by się przydał. A tak jak mówiłem przy tamtej wkrętarce, ale tych kłaków tu jest, że nawet jakbym zostawił ten odkurzacz tutaj z tymi nowymi ogniwami, no to prędzej czy później grom by to strzelił. O, siwy dym, moje ulubione. Dobra, patrzymy, gdzie tu jest zasilanie tego silnika. O, tu są śrubki, dobra, a ten silnik pewnie się cały wyciągnie, znając życie. Oczywiście, ale syf, o kurza stopa. O, tu jest zasilanie silnika, widzicie? Także prosto to będzie sprawdzić zaraz. Jestem z powrotem, mam przedmuchane. I tak, zgłębiłem tajniki. Tu jednak jest jeszcze jeden akumulatorek. Także to może być i 16 V. Teraz już mi pasuje. 4 razy 4 to 16. Prosta matematyka. Ta ma 3,5. Ta ma 3,6. Ta ma 4,13. Także ta ostatnia jest do dupy. O, ta jest rozwalona. I dlatego to nie działa. Teraz tak, zastanawiam się, czy nie wymienić tego jednego ogniwa po prostu. Już mam polutowane, tak jak widać. No nie wygląda to A, nie powiedziałem wam. Ha, zacznijmy od początku. To był ten akumulatorek. I tak, miałem problem, bo nie znalazłem czterech takich samych ogniw. Ale znalazłem trzy takie. One są tej samej pojemności. Widać coś? Coś tam widać. Tej samej pojemności i są sprawne. Oczywiście tak samo sprawne jak i te. Czyli tak w miarę sprawne. No i postanowiłem wymienić ten jeden. Zawsze szybciej i tak dalej. Także kontynuujmy to, co zacząłem. Już polutowałem. Nie wygląda to zbyt specjalnie jakoś profesjonalnie, ale to ma nie wyglądać, to ma działać i odkurzać. Dalej trwają naprawy tego oto odkurzacza, ale w międzyczasie kupiłem sobie taki stojaczek na klucze nasadowe, o takie jak tu leżą, bo mam porozwalane je w szafce i nigdy nie mogę nic znaleźć. Tu jest fajna opcja, nie wiem czy będzie widać. O, widać. Na przykład tu jest klucz 18, klucz 19. Tu są te długie, w sensie nasadki długie, już wam pokazuję. O, na przykład 19 to jest taka długa i ją się wkłada tu. I taki oto porządek będzie. Dobra, przystępuję do układania. I mam poukładane. Wiadomo, że tam jakichś kluczy nie mam, ale to mniejsza z tym. Chodzi o to, że jak wkładałem wszystko do szafki, to później każdy po kolei sprawdzałem, jaki to klucz, zanim znalazłem. A tak to mam czarno na białym napisane, chcę dwunastkę, cyk, mam dwunastkę i się nie zastanawiam. Dobra, jestem. Także działa. Dobra, składam i zaraz wam pokażę. Jestem z powrotem i tak działało i przestało działać. Pokazało zaraz, że się rozładowało. Ale czemu? Nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że elektronika jest uszkodzona. Bo tak, nie wiem, nie widać miernika. Zaraz wam tak położę, żeby było coś widać. Pokazuje, że jest rozładowane. Jedna diodka mryga, to jest rozładowane. Ale na ogniwach mam tak, tu mam 4 V, tu mam 4 V, tu mam 4 V i tu mam 4 V. Także, a tutaj teraz wezmę tak, tu mam 16 V, także to normalnie powinno działać. Oczywiście znam sposób, żeby obejść elektronikę. Jestem i tak, po dłuższym wnerwieniu, posłaniu par lepszych, wywaliłem całą elektronikę.
Podłączyłem to, co miałem na początku podłączyć. Oczywiście po drodze, zaraz wam pokażę, rozwalił mi się włącznik, jak go lutowałem, wyleciało ze środka wszystko. I chwilowo jest tak. Tak to działa. Nie wiem, jak długo to pochodzi, ale dajcie znać, co wy byście zrobili z tym, bo ja najchętniej chyba bym to zezłomował. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji i co? Do zobaczenia na następnym odcinku. Cześć! I oby był ciekawszy.